Matthijs de Ligt piłkarzem Juventusu, a Neymar po powrocie z tournee zostanie graczem F C Barcelony. Witam Was, ja jestem Mateusz, a w dzisiejszym filmie cudowny osiemnastolatek Arsenalu, Napoli nie stać na Jamesa Rodrigueza. Wielki talent F C Barcelony został piłkarzem Realu Madryt. Mario Mandzukic zostanie zmiennikiem Roberta Lewandowskiego, a na sam koniec o miliardowej klauzuli odstępnego. Wielkie dziękuję za prawie pięć tysięcy polubień oraz ponad czterdzieści tysięcy wyświetleń pod ostatnim filmem. Dziś nie robimy żadnego progu, a jak zostawicie łapkę w górę, to będzie mi naprawdę bardzo miło. W tym filmie do wygrania macie też piłkę, a jedyne co wystarczy zrobić, to dołączyć do grupy Obstawiamy na Facebooku oraz pod tym filmem napisać komentarz hashtag piłka. No i pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, bo konkurs tylko dla widzów. To tylko tyle, nie musicie robić nic więcej. Jeszcze nie wiem dokładnie, jaka piłka będzie do wygrania, ale osoba, która ją wygra, będzie miała dwie do wyboru, więc będzie to pewna forma niespodzianki. Ostatnio zastanawiałem się też, czy aby nie założyć własnej naszej grupy na Facebooku, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie o tym w komentarzu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Matthijs de Ligt piłkarzem Piemonte Calcio znaczy Juventusu. Wczoraj wieczorem jego samolot wylądował w Turynie. Saga transferowa z jego udziałem po bodajże dwóch miesiącach w końcu dobiegła końca. Widać, że bardzo duży wpływ na jego przenosiny miał sam Cristiano Ronaldo, który po meczu Holandii-Portugalia postanowił samemu zaklepać jego transfer. Być może zauważył, że ciężko się gra przeciwko niemu i będzie to bardzo dobre wzmocnienie starej damy na nadchodzący sezon. Cześć Bianconieri, z tej strony Matthijs, naprawdę jestem szczęśliwy, że tutaj jestem. To były jego pierwsze słowa chwilę po wylądowaniu. Zastanawiacie się pewnie, jaki jest koszt tego transferu. Otóż okazuje się, że wcale nie taki spory, jakbyśmy się mogli tego spodziewać. siedemdziesiąt pięć milionów euro. Tyle Juventus zapłaci za nowego, młodego i bardzo utalentowanego stopera. Dziś rano przeszedł testy medyczne, a być może dalej je przechodzi, no jak wiecie, nie wiem tego, bo nagrywam to oczywiście wcześniej. Ten transfer miał zostać ogłoszony już wczoraj, ale niejasności związane z opłatą za transfer spowodowały opóźnienie. Do tej pory de Ligt całą swoją karierę spędził w Holandii. Od zawsze był piłkarzem Ajaxu, zaczynał w popularnej już kuźni talentów. Za miesiąc kończy dopiero dwadzieścia lat. No i jeśli dobrze pójdzie, na pewno zostanie następcą Giorgio Chielliniego, jesteśmy tego pewni. Pamiętajcie, że cały czas możecie wygrać tą konsolę PlayStation cztery. I już tłumaczę, co musicie zrobić, aby ją wygrać. W grze Football Team wbić trzydziesty poziom swojego piłkarza, zaobserwować mnie na Instagramie oraz oczywiście subskrybować nasz kanał. To tylko tyle, nie musisz robić nic więcej. Pamiętaj też, aby pod tego maila wysłać zrzut ekranu z gry Football Team. To tylko tyle, ale pamiętajcie, że w opisie w punktach macie wyróżnione, co należy wykonać. Jeżeli nie gracie w Football Team, to pewnie zastanawiacie się, ile czasu trzeba poświęcić, aby wbić ten trzydziesty poziom. Maksymalnie dwa, może trzy dni, myślę, że nie więcej. Ale nawet jeżeli nie wygracie konsoli, to warto spróbować, ponieważ możecie zagrać razem ze mną w naszej drużynie Landrynki. Pochwalę wam się, ostatnio wygraliśmy ligę, mamy zgraną ekipę, ale niestety i tak kilka osób odeszło i mamy wolne miejsca, dlatego zapraszam właśnie was. Więc jeśli nie macie jeszcze konta, w opisie tego filmu macie link do rejestracji.
Naprawdę warto spróbować. Młody talent Arsenalu Martinelli pokazał, na co go stać. Wygląda, że będzie z niego prawdziwy napastnik, bo potrafi odnaleźć się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. Arsenal zagrał ostatnio z Colorado Rapids, a Martinelli zdobył gola klatą. Zobaczcie sami. Po krótkiej przerwie wracamy do informacji na temat Neymara. Dokładnie wiemy, że jego marzeniem jest ponowna gra dla F C Barcelony. Podobnie jak Antoine Griezmann nie pojawił się na pierwszym treningu P S G. Jak się okazało, to klub nie wiedział nic o jego nieobecności i postanowił go ukarać. Ale już na kolejnym treningu się pojawił, a zdjęcia te obiegły cały piłkarski świat. Jak poinformowali działacze P S G, Brazylijczyk poleci razem z całą drużyną na przedsezonowe tournée, które odbędzie się w Chinach. A to oznaczałoby, że zostanie na kolejny sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Otóż niekoniecznie. W rozmowie z Leonardo, czyli dyrektorem sportowym Paryżan, miał powiedzieć, że dalej aktualne jest to, że chce grać dla Dumy Katalonii. Hiszpańskie media zwracają uwagę na jeszcze jeden całkiem istotny szczegół. Chodzi o to, że dwa lata temu przed przenosinami do Francji poleciał razem z F C Barceloną na tournée, a po powrocie do Hiszpanii po kilku dniach ogłoszono jego transfer. Początkowo w to nie wierzyłem, ale teraz coraz bardziej zaczynam twierdzić, że ten transfer jest jednak realny. A o nim niedawno wypowiedział się trener P S G Thomas Tuchel. Wiedziałem, że Neymar chce odejść jeszcze przed startem Copa America, ale to problem na linii piłkarz-klub. Hiszpańskie dzienniki Marca i A S podały też ciekawe informacje na temat oferty Barcelony. Podobno ona za Neymara zaoferowała Philippe Coutinho, Ousmana Dembele i czterdzieści milionów euro. Jest to chyba jedyna możliwa opcja, aby go kupić, ale P S G miało odrzucić tą ofertę. James Rodriguez dalej pozostaje piłkarzem Realu Madryt. Choć Zinedine Zidane nie ma zamiaru z niego korzystać, to nie wiadomo, czy znajdzie się nawet w składzie zawodników, którzy mają okazję zagrać w meczu. Chcą za niego czterdzieści dwa miliony euro, co jakby nie patrzeć na klasę zawodnika, jest naprawdę niewielkim kosztem. To jednak Bayern Monachium nie zdecydował się na jego zakup. Wiadomo, że Napoli chce go mieć u siebie, ale nie stać ich, aby wyłożyć czterdzieści dwa miliony euro. Zdecydowanie woleliby, aby trafił do Włoch na zasadzie wypożyczenia. A na temat tego transferu wypowiedział się prezes Napoli, Aurelio De Laurentiis. Ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego zgodzili się, aby wypożyczyć go do Bayernu, który ma trzy razy większy budżet od nas, a jednocześnie od nas domagają się czterdziestu dwóch milionów euro. Gdyby James mógł do nas dołączyć na zasadzie wypożyczenia, na pewno byśmy nie odmówili, gdyż w ten sposób moglibyśmy sobie pozwolić na jeszcze jeden transfer. Jeśli jednak mamy wybierać między nim a innym graczem, który nawet kosztuje więcej, to powinienem skupić się na tym drugim, bo potrzebujemy kogoś, kto zagwarantuje nam trzydzieści goli. A do tego on jest młodszy. Czy chodzi o Pepe? Możliwe, zobaczymy.
Co jakiś czas słyszymy o zmarnowanych talentach czy też piłkarzach, którzy zrobili wielką karierę, pomimo tego, że skreślono ich w innym klubie. Choć nie taka sama, to bardzo podobna historia wydarzyła się ostatnio. Na pewno zainteresuje Was, kiedy powiem, że chodzi chyba o dwa najbardziej liczące się kluby w obecnym futbolu i dwóch odwiecznych rywali. To oczywiście Real Madryt i F C Barcelona. Królewscy zasłynęli z tego, że źle traktują swoich piłkarzy, a mam tu na myśli na przykład pożegnanie Ikera Casillasa. Jednak tym razem to Blaugrana zachowała się bardzo nieprofesjonalnie. Takefusa Kubo to japoński piłkarz. Urodził się w roku dwa tysiące pierwszym, czyli ma dopiero osiemnaście lat, a grał już między innymi na Copa America. Do Dumy Katalonii trafił w dwa tysiące jedenastym roku jako wielki japoński talent, który za kilka lat miał zostać gwiazdą wielkiej F C Barcelony. Ale jak się pewnie domyślacie, tak się nie stało i tak się nie stanie. Musiał wrócić do Japonii w roku dwa tysiące piętnastym. Powodem głupota działaczy F C Barcelony. Klub złamał przepisy nałożone przez FIFA dotyczące polityki transferowej nieletnich. W ojczyźnie został piłkarzem F C Tokio. Tam z upływem czasu zadebiutował w podstawowym składzie, a miało to miejsce trzeciego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Zadebiutował też w narodowej reprezentacji i to na rozgrywkach Copa America. Na płycie boiska pojawił się w sześćdziesiątej siódmej minucie podczas spotkania z Salwadorem. Barcelona zaprzepaściła okazję, aby pozyskać go ponownie. Od czternastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku został piłkarzem Realu Madryt B. Starały się o niego takie kluby jak P S G, Bayern Monachium, Manchester City, F C Barcelona, ale jak widać nieskutecznie, no i oczywiście Real Madryt. Uczę się dużo jako piłkarz i człowiek na boisku i poza nim. Czuję się tu genialnie. Naprawdę nie oczekiwałem tego, ale koledzy i trenerzy są bardzo mili, więc mogłem się bardzo dobrze zaaklimatyzować. Muszę wykorzystać szansę, jaką mi dano, ale muszę też dobrze spędzić ten czas, bo nie wszyscy mają taką okazję. W Japonii istnieje ogromna pasja wobec Realu Madryt i jestem bardzo dumny, że mogę grać w najlepszej drużynie na świecie. Jeśli stanie się gwiazdą światowego formatu, a niektórzy twierdzą, że ma talent na miarę Leo Messiego, Barcelona może tego naprawdę mocno żałować. Powrót Mario Mandzukicia do Bayernu Monachium jest coraz bardziej realny. Mówiłem już o nim kilka dni temu, ale teraz pojawiły się nowe, ciekawe informacje. Transfer nie będzie drogi, maksymalnie trzydzieści bądź czterdzieści milionów euro. Lewy potrzebuje zmiennika i Chorwat wydaje się najlepszą opcją. Doświadczenie, cena i to, że grał już dla Bayernu Monachium. Jednak zanim dojdzie do transakcji, Mario chce osobiście porozmawiać z trenerem Juventusu Maurizio Sarrim. Za to Bayern miał już odbyć rozmowy w sprawie transferu i podobno są one już na bardzo zaawansowanym poziomie. Wielkim zwolennikiem jego sprowadzenia jest prezes Bayernu Uli Hoeneß.
Pieniądze, jakimi obracają kluby, są coraz większe. Piłkarze dostają coraz większe tygodniówki, a transfery na poziomie pięćdziesięciu, osiemdziesięciu czy stu milionów euro nie są dziwnym zjawiskiem. dziewięćdziesiąt sześć milionów euro. Tyle kosztował Cristiano Ronaldo w dwa tysiące dziewiątym roku. Wtedy każdy taką kwotę rozumiał, bo było wiadomo, za co płaci Real Madryt. Obecnie osiemdziesiąt milionów euro to może kosztować Harry Maguire, środkowy obrońca Leicester City. Klauzula odstępnego, czyli kwoty, jakie wystarczy wpłacić do klubu zawodnika, aby od razu przejść do rozmów z piłkarzem, również są coraz wyższe. Kwota pięćdziesięciu czy stu milionów euro nie robi wrażenia. Oto trzech piłkarzy, którzy w swoich kontraktach mają zapisane najwyższe kwoty odstępnego. Luka Modric siedemset pięćdziesiąt milionów euro, Antoine Griezmann osiemset milionów. A teraz uwaga, bo spadniecie z krzesła. Karim Benzema miliard euro. To po prostu piłkarski diament.